Przyszłość komórek macierzystych już dzisiaj w medycynie, na przykład w medycynie regeneracyjnej, wygląda bardzo obiecująco. Trwają badania kliniczne nad licznymi możliwościami zastosowania komórek macierzystych w leczeniu zwiększającej, przedłużającej się listy chorób.
Dowiedzieliśmy się, że Miłosz jest chory. Lekarze po wynikach morfologii mówią nam, że Miłosz jest chory na histiocytozę.
Histiocytoza jest standardowym wskazaniem do przeszczepienia komórek macierzystych. Dzisiaj lekarz nie powinien pytać, czy w tej akurat histiocytozie przeszczepiać, tylko lekarz, transplantolog powinien sobie zadawać pytanie, co zrobić, żeby wyniki transplantacji przeprowadzonej w odpowiednim momencie były jeszcze lepsze.
O komórkach macierzystych dowiedziałam się w, w klinice. Poinformowała mnie o tym pani ordynator ze względu na to, że, że wiedziała, że jestem w ciąży. Mówiła, że jest taka możliwość, że można zabezpieczyć krew pępowinową i, i, i to się przyda dla starszego syna.
Jeżeli starsze dziecko jest chore, a młodsze rodzeństwo jeszcze się nie urodziło i jeszcze mamy trochę czasu, żeby podjąć decyzję, to uważam, że niewykorzystanie szansy pobrania tak ważnego materiału biologicznego jest błędem.
Lekarze mówili mi, że mój drugi syn może być dawcą, tylko, tylko muszą być zgodne komórki krwi w, w krwi pępowinowej. Dowiedzieliśmy się, że Miłosz będzie musiał, będzie potrzebował przeszczepu kilka miesięcy później. Przeszczep z krwi pępowinowej Miłosz przeszedł bez komplikacji. W sumie w szpitalu był dwa miesiące wraz, wraz z przeszczepem. Ja byłam pewna optymizmu, że to mu pomoże. I pomogło. Komórki były zgodne z komórkami Miłosza i to mu pomogło.
Istnieje duża szansa, że materiał pobrany w dniu porodu, pobrany absolutnie bezbólowo, bezkolizyjnie, czasami nawet oczywiście umownie, bez wiedzy matki, która na swój sposób przeżywa ten dzień narodzin, pomoże starszemu dziecku. Pomoże starszemu dziecku, aby wyleczyć to starsze rodzeństwo z choroby onkologicznej lub hematologicznej.
Miłosz nigdy nie, nie, nie marudził, Miłosz był bardzo dzielny. Naprawdę to, co on przeszedł, to chwała za to, że, że jest. Naprawdę był bardzo, bardzo dzielny.
Im pacjent mniejszy, im młodsze dziecko poddane tej procedurze, tym myślę, że mniejsze rozeznanie, kiedy jest czas, kiedy jest dzień tej najważniejszej kroplówki, bo przeszczepia się komórki macierzyste tylko i wyłącznie przy pomocy kroplówki.
Mój starszy syn jest bohaterem, że pokonał chorobę, był bardzo dzielny i walczył do samego końca, a mój młodszy syn oddał krew pępowinową i uratował życie starszemu bratu.